Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym, wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani, dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, pełni byli zdumienia, a rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które pomówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będą nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilę. Mamy kontynuację historii dwóch uczniów, którzy szli do wsi zwanej Emaus. Coś wyjątkowego, to co wydarzyło się, co słyszeliśmy w wczorajszej Ewangelii, o tym, że oni odchodzili od Jerozolimy, szli do Emaus, ale też pewnie chcieli iść dalej. Coś, co jest znamiennego, że oni wyszli z Jerozolimy, czy odeszli, w momencie, kiedy już kobiety oznajmiły, że pusty grób, że zmartwychwstały, że w Galilei mają się spotkać, że Piotr i Jan zobaczyli pusty grób i chusty i uwierzyli. To wszystko sprawiło, że oni i tak poszli sobie. Znamienne jest to, że tych dwóch, których słyszeliśmy wczoraj, Jezus mówi przez kobiety, żeby spotkali się wszyscy w Galilei. A Emaus był w drugą stronę. I zobaczcie, że ktoś, kto szedł w drugą stronę niż Jezus zachęcał, czyli totalnie w przeciwnym kierunku. Jezus i tak był z nim. Jezus i tak go znalazł. I do tego stopnia znalazł, że dzisiaj słyszymy, że ci ludzie wrócili i zaczęli chwalić Pana.
I oni też się stali świadkami zmartwychwstałego. Także czasami jest tak, że my próbujemy uciekać, my próbujemy odchodzić, my próbujemy jak najdalej być od miejsca, które czasami są miejscami trudnymi, bolesnymi. Ale Jezus tak nas znajdzie, żeby nam pokazać, że warto żyć, chce nam pokazać trochę inne życie. Dzisiaj Jerozolima, dzisiaj wieczernik. I właśnie w tym wieczerniku podczas opowiadania o Bogu, o zmartwychwstaniu, nagle wraca Jezus. I po raz pierwszy tak naprawdę my mamy wiedzę filozoficzną, mamy wiedzę teologiczną, już mamy komentarze biblijne. To byli prości ludzie, którzy bardzo często nie studiowali Pisma Świętego. Tylko w momentach, kiedy Jezus, kiedy chodził jeszcze po ziemi, cytował im Pismo Święte, Stary Testament, kiedy cytował im proroków, kiedy mówił im, że pewne pisma będą musiały się wypełnić. Słyszymy od ewangelistów, że apostołowie wtedy nie rozumieli, co im Jezus mówi. Nie rozumieli, co znaczy powstać z martwych. Nie rozumieli tego, że Jezus coś mówi o jakimś cierpieniu. Nie rozumieli symboliki zburzenia świątyni i odbudowania jej w 3 dniach. I wiele innych tekstów nie rozumieli. I pewnie dzisiaj też kolejne rzeczy, które nie rozumieją do końca, jest fakt tego, że Jezus ma ciało uwielbione, czyli to, jak wygląda zmartwychwstały. Że to jest zapowiedź tego, jak my będziemy wyglądać, kiedy zmartwychwstaniemy na końcu świata. Że będziemy mieć ciała uwielbione, czyli będziemy mogli przenikać fizyczność, ale z drugiej strony nie będziemy duchami, bo będziemy mogli dotykać, przytulać, będziemy mogli jeść, chociaż pewnie nie potrzebujemy, nie będziemy potrzebowali jeść. I tego też pewnie apostołowie nie rozumieją, i uczniowie, i kobiety, które były w wieczerniku. I myślę, że to jest taka droga też nasza, że są momenty, w których my nie rozumiemy, ale potem przychodzi moment, że już wiemy, że mamy pewność. I tak naprawdę to jest droga chrześcijanina, moja i twoja, że żyjemy w nadziei takiej, że kiedyś zrozumiemy. Że dzisiaj nie potrzebuję, bo wiemy, że jeżeli Jezus mi mówi, że jest ze mną, że prowadzi mnie to wszystko do nieba, to ja Mu ufam. Coś, co będziemy powtarzali w Niedzielę Miłosierdzia już po raz kolejny. Ufamy, chociaż nie rozumiemy.